To jest fragment mojego live'a, w którym opowiedziałem hipnotyczną bajkę. Usiądź wygodnie, odpręż się, wsłuchaj i stań się głównym bohaterem bajki o Piotrusiu Panie. I do zobaczenia po drugiej stronie świadomości.
Zacznijmy w takim bądź razie tą bajkę. Ona będzie trwała, ta sesja, to jest w zasadzie taki krótki trans hipnotyczny w formie bajki, w której jeśli się <laughs> rozłożycie, właśnie, zacznijmy od tego, że usiądźcie sobie wygodnie, znajdźcie sobie miejsce. Ja mam akurat tu taki fotel z fajnym oparciem. Chodzi o to, żeby sobie mógł głowę oprzeć do tyłu, żeby nie opadła do przodu, żeby było wygodnie, żeby było najlepiej cicho, stabilnie, spokojnie, przyjemnie. I żebyś miał te, powiedzmy, to chyba nie będzie trwało dłużej niż 15-20 minut, żebyś mógł się zrelaksować i dać sobie możliwość przejść to jak najpełniej, tak? Dam wam jakieś 10 sekund na to, tak, żebyście się przygotowali. Najlepiej jakbyście mieli słuchawki na uszach, to będzie też przyjemnie. Już wcześniej robiłem, znaczy wcześniej, ostatnim razem jak robiłem taką bajkę, to było jakoś chyba miesiąc temu, była bajka o Pinokiu. Dzisiaj zrobimy Piotruś Pan. Piotruś Pan, ponieważ to też jest taka bardzo symboliczna bajka o przejściu z powrotem do tej krainy dzieci, do tej krainy marzeń, do krainy szczęśliwości, gdzie każdy może latać i być sobą. Dobra, zatem siedzisz wygodnie, jest przyjemnie, zamknij sobie oczy teraz, tak, zamknijcie oczy i podążaj za moimi sugestiami, rób dokładnie to, co mówię, tak jak mówię, bez analizowania, po prostu pozwól sobie na to, żeby to wszystko się potoczyło i zobaczysz, jak przyjemną podróż odbędziesz. Więc w tej chwili weź powolny, głęboki oddech, wydech i poczuj, jak świat dookoła staje się po prostu cichszy. I wyobraź sobie, że leżysz w swoim łóżku nocą. Za oknem jest księżyc, a niebo pełne gwiazd. Okno jest delikatnie uchylone, a do środka wpada powiew chłodnego powietrza. Słychać szum drzew na zewnątrz i cichy trzask świec w pokoju. Nagle czujesz obecność. Otwierasz w wyobraźni oczy i widzisz chłopca. Ma rozczochrane włosy, taki błysk w oku i uśmiech pełen tajemnicy. To Piotruś Pan. I mówi: chcesz polecieć ze mną do Nibylandii? Pyta. Do miejsca, gdzie wszystko jest możliwe, a radość dziecka nigdy nie gaśnie? Zatem podążaj za jego sugestiami. Weź głęboki oddech i wstrzymaj. I wypuść